Dzień dobry, z tej strony Maćko, a to kolejny odcinek przygód z Norwegii. Dzisiejszy odcinek rozpoczynamy od jazdy do miasta Geilo, gdzie musimy zrobić serwis, ponieważ mamy już pełną toaletę i woda nam się skończyła. Zapraszam do odcinka. Droga, która prowadzi do tego Geilo, jest niezwykle widowiskowa. Teraz zaczyna się obszar troszkę bardziej zaludniony, ale długi, długi czas jechaliśmy przez coś, co wyglądało po prostu jak jakieś stepy. A teraz tu jakiś fiord na dole, tam w oddali góry. No piękne są tu widoki. Dobra, dojechaliśmy na miejsce, gdzie będziemy siedzieć sobie, gdzie spędzimy nockę. I <clears throat> jestem bardziej żywy już, trochę się podleczyłem w ten weekend. Jeszcze mogę średnio mówić, ale ogólnie to nie jest źle. I tutaj w tym miejscu, gdzie stoimy, jest cały taki zielony skwerek. Teraz tam trochę ludzi siedzi, zaraz pokażę. O.
Tam jest taka polanka normalnie z, widzę, siatką, jakieś ławeczki, stoły, coś takiego, ale po drodze zaczepiły, wow, po drodze zaczepiły nas, znaczy zatrzymały nas dwie Polki, które przejeżdżały i powiedziały, że tu jest bardzo fajne, ciche i spokojne miejsce tak wieczorem i w nocy. Jest też tu jeziorko, więc może mi się uda coś pobawić z wędką, ale tego akurat nie jestem pewny, bo moje umiejętności są praktycznie zerowe i muszę przyznać, że z ostatniego odcinka w ogóle nie jestem zadowolony. Zaraz będę go do końca montował, ale wyszedł strasznie chaotyczny i no nie jestem zadowolony. Ale no co zrobić? I takie odcinki się zdarzają, a w tym postaram się, żeby już mniej chaosu było i trochę bardziej uporządkowane. Mamy kolejny dzień. Ja w sumie dopiero wstałem. Jest godzina przed 9. Spaliśmy w takim miejscu. O! Tutaj wam pokażę z tyłu. Jest zejście do wody. Tylko muszę uważać, żeby nie spaść. O! Tu jest fiordzik. I otóż nad takim fiordzikiem sobie spaliśmy. I dzisiaj posiedzimy jeszcze jeden dzień tutaj. Ja już jestem prawie całkowicie zdrowy. Dlatego stwierdziliśmy, że jeszcze jeden dzień zostaniemy, żebym do końca się wyleczył. I jutro będziemy jechać dalej. Tam widzę, nie wiem, czy kamera to ujmie. Te kolorowe rzeczy to ktoś tam jakieś namioty rozbija czy coś. Bo tutaj jest fajne miejsce naprawdę, żeby sobie pod namiot przyjechać. I pokażę wam jedno fajne miejsce tutaj, bo to jest ogólnie przy miasteczku Al. Po prostu dwie litery AL. I tutaj jest taka opcja, że można sobie wynająć saunę.
O. Zaraz wam pokażę. Niestety nie jest to darmowa sauna, ale o, cała przeszklona. Tam w środku jest normalnie piecyk z kamieniami. Tu sprawdzałem na stronie internetowej i wystarczy się skontaktować z właścicielem, zadzwonić i można sobie zarezerwować. Wtedy dostaje się kod do kłódki i można sobie z takiej sauny skorzystać. Naprawdę fajna opcja. Wczoraj widziałem, że tutaj grupa jakichś osób sobie właśnie z tego korzystała. To też jak ktoś lubi sobie popływać, to jest ktoś zmontował po prostu taki podest i linę do skoków. No ja wielkim fanem takich rzeczy nie jestem, bo ja nie pływam. O, tam właśnie ktoś do wody skoczył. I tu chyba sobie za moment przyjdę z wędką porzucać i zobaczę, czy cokolwiek wychodzi. Bo widzę dużo oczek na wodzie. To może jakieś ryby tu są. Widzę na pewno bardzo dużo jakichś malutkich. O. Cisza, spokój i relaks. Nie no, super miejsce. O, nie wiem, czy jest sens, żebym tu ze swoją wędką przychodził, bo te rybki są naprawdę mikroskopijne, to co widzę. Ale spróbować można. Dobra, zobaczymy, co w dalszej części odcinka.
Nie nagrywałem, bo myślałem, że nic mi się nie uda wyłowić, ale mam. <laughs> Ale radość. Już wam pokazuję. Tadam, pstrąg. <laughs> Ale super. Cały dzień jeszcze próbowałem coś złapać, ale się nie udało. A teraz pokażę wam fajną opcję, jak oszczędzić sobie pieniądze w podróży, biorąc paczki z Too Good To Go. Mamy jakieś 40 minut do, nie wiem, to jest chyba piekarnia, z której mamy odebrać sobie paczkę niespodziankę i pokażę wam zawartość takiej paczki. Dobra, my już odebraliśmy paczkę, jest cała torba żarcia i jak wrócimy do busa, bo mamy prawie godzinkę z buta, ale tam chyba trochę mniej zajmie, to pokażę wam dokładnie, co mamy, bo trochę nas rozpieściło. Bo ogólnie tam w tej aplikacji Too Good To Go jest podana mniej więcej wartość paczki, jaką się dostaje za dużo niższą cenę. Tak jak na przykład teraz braliśmy z kawiarni, po prostu przed zamknięciem oni chcą się, że tak powiem, pozbyć całego pieczywa, które mają, żeby jutro było świeże. I tak jak my wzięliśmy podwójną paczkę, bo chcieliśmy sobie wziąć po prostu podwójną, żeby mieć więcej rzeczy, to tam było napisane, że paczka nominalnie była warta 140 koron około. Po Tej obniżce przez Too Good To Go była warta 40 koron. I akcja wyglądała tak, że gościu nie mówił po angielsku, ale tam jakoś na migi się dogadaliśmy, że on kazał pokazywać palcem i wybierać sobie, co chcemy ze słodkich i słonych deserów. No i dostaliśmy całą torbę słodkich bułek, tam chyba jest ich koło 5 i dostaliśmy 4 pudełka z kanapkami. I mówię, tam było podane, że wartość to 140 koron. Tylko że my wybierając widzieliśmy ceny i jedna taka paczka to wyszła około 200 koron bądź lekko ponad 200 koron, bo na przykład te kanapki, dwie kanapki kosztowały 140 koron, a my dostaliśmy tych kanapek 4, więc dużo, dużo więcej. I to jest ogólnie super aplikacja, żeby sobie oszczędzić w podróży i mieć naprawdę dobre jedzenie za pół darmo. Bo często można te paczki wziąć z jakichś miejsc, gdzie na przykład mają lokalne wypieki. I tak jak na Instagramie gdzieś widziałem, że ludzie za cynamonki płacili po ponad 100 koron, 120, to my w jednej paczce za 30 bądź 40 koron dostaliśmy cynamonki, słodkie bułki, bułki z budyniem, jakieś tam dużo, dużo więcej i nie musieliśmy przepłacać. Więc tą aplikację polecam każdemu i to nie tylko w podróży, bo na przykład u nas w Polsce też można ratować jakieś jedzenie na przykład ze stacji benzynowych, ze sklepów typu Biedronka i to się bardzo często opłaca. Może czasami są gorsze te paczki, my akurat mamy zawsze szczęście, że idziemy od razu, jak jest możliwość i zawsze dostajemy taką mega dopakowaną tą paczkę, bo przeważnie jesteśmy jako pierwsze osoby po odbiór tych paczek. Więc jak dojdziemy do busa, to pokażę wam zawartość. Dobra, wróciliśmy i patrzcie, 4 kanapki, jedna kanapka 75 koron, ta 50 koron, 75, 75 i to jest jako jedna paczka.
A teraz tutaj mamy całą torbę z pięcioma takimi dużymi bułkami słodkimi różnego typu. I to też wzięliśmy jako drugą paczkę, która kosztowała nas też 40 koron, bo to nas kosztowało 40 i to. I łącznie tu są rzeczy za około 500 koron, coś takiego. Więc bardzo się opłaca korzystać z tego Too Good To Go. Mamy kolejny dzień. Jest wcześnie rano, a to znaczy, że przejeżdżamy na inne miejsce. Za miasto Gol. To jest z tego punktu, gdzie jestem, jakieś chyba 30 km, coś takiego. I spaliśmy dzisiaj z takim oto widokiem. Uwielbiam ogólnie stać nad jeziorkami, a nie gdzieś na jakichś obudowanych parkingach. I takie miejsca jak to są po prostu idealne. Wczoraj już nic nie nagrywałem, bo trochę sobie łowiłem, wędkowałem, ale nic z tego nie wyszło, więc nawet nie było co zbytnio nagrywać. Zapraszam do dzisiejszego dnia. Kolejny dzień zaczynamy w takich okolicznościach. Wczoraj już nic nie nagrywałem, bo kompletnie nic się nie działo. Tutaj piękny podeścik, jeziorko, tak jak lubię. Kilku sąsiadów, ale niezbyt wielu. Noc była bardzo cicha. I teraz jedziemy dalej. Zapraszam do tego dnia i zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy. Mówię, wczoraj nie nagrywałem już, bo w sumie przyjechaliśmy sobie, siedzieliśmy i nic nie robiliśmy szczególnego. O, tam na jeziorku sobie grupa łabędzi z młodymi płynie. No super miejsce. A teraz lecimy dalej. Ty, ty, ty.
Dojechaliśmy do sklepu zrobić sobie małe zakupy i po drodze pierwszy raz <laughs> chyba od kupna tego auta wjechaliśmy na myjnię je umyć, bo mieliśmy problem, że nam przez boczne drzwi cały czas woda ciekła, a usunąłem kawałek filcu, który był na uszczelce i no to robiło ten problem. I w końcu można było umyć to auto i w końcu widzimy, że jest białe. Oraz po drodze mieliśmy przygodę, bo zatrzymała mnie policja, ale o tym opowiem nieco później. Teraz idziemy na zakupy. Tu w ogóle nie wiem, w jakiej my miejscowości jesteśmy. Auto zamknąłem. Ale tu jest taki ala tarasik widokowy i jedziemy cały czas w stronę miasta Otta. Nie Oda, tylko Otta. Tak dla odmiany. I tu jest taki widoczek, tam w oddali widać góry. Hop. Tam jest całe pasmo górskie. Może uda nam się podejść, chociaż tu jakiś trawnik jest. Hop. I taki oto wręcz sielankowy obrazek. Dobra, my lecimy na zakupy i słyszymy się później.
Dojechaliśmy na miejsce, gdzie zostaniemy sobie na noc i <laughs> te widoki są coraz lepsze. Jesteśmy pod jakąś górą. Oj, nie zoom, tylko o. Jesteśmy pod jakąś górą i <clears throat> mamy widok dosłownie na jakieś bezdroża. Piękne widoczki. Tylko nie wiem, czy zostaniemy tu dzień czy dwa, bo kompletnie tu nie ma zasięgu, ale to też ma swoje plusy. Można trochę odparować od mediów społecznościowych i tak dalej. Coś pięknego. Mamy najście owiec, owiec bombowiec, które nie chcą od nas odejść. Odejdź.
Masz to.
Zaraz. Patrzcie. <laughs> Owca mnie goni.
Jakie fajne. Chodź. Go. Jak piesek, jak piesek. Typowa Norwegia. Przed chwilą te owce u nas były, a teraz tutaj doszły właśnie te krowy, które zablokowały mi drogę, gdzie tam były <clears throat> widoczne na tym filmiku, jak jadę. Normalnie tutaj można nakręcić z kamerą wśród zwierząt. Bardzo fajne, że można tak sobie normalnie spotkać wolno chodzące zwierzęta, a nie tylko pozamykane gdzieś w zagrodach. I tutaj jest ta góra. O, jest ta góra i droga, którą jechaliśmy. No widoki tutaj są super. Tylko jedyny minus, <clears throat> minus, nie minus, tego miejsca jest taki, że raz trochę wieje, a dwa ciężko tu ogólnie z internetem. Ciężko tutaj złapać jakikolwiek zasięg. O. I sobie chodzą. Ona jest dosłownie koło mnie. Op. Nie wiem w ogóle, gdzie się straciły te dwie owce, które tu były. Sobie normalnie przechodzi. Nie zwraca uwagi na ludzi. Fajne. Myślę przestawić się na parking, który jest tam, ale nie wiem raz, czy jest jeszcze tam miejsce, a dwa, czy tam będzie zasięg, bo tylko o to mi głównie chodzi, żeby sprawdzić. I teraz się staram tam przejść jakoś, żeby nie iść wzdłuż drogi i zobaczyć, czy w tamtym miejscu jak stanę, będę miał internet, bo nie chcę przejeżdżać, bo tutaj wyjazd z tego parkingu jest dosyć ciężki, gdzie stoję. O, bo stoję tam, a jak nie będzie warto, to szkoda w ogóle tracić czasu. Dobra, ja idę i włączę się później. Właśnie montuję ten film i się zorientowałem, że zapomniałem nagrać zakończenia tego odcinka i rozpoczęcie kolejnego odcinka, więc w tym momencie się z wami żegnam. Dziękuję za uwagę, zostawcie łapę w górę, subskrypcję i jakiś komentarz, jeżeli wytrwaliście do końca. Zapraszam do obejrzenia poprzednich odcinków, jeżeli jeszcze nie widzieliście, albo żeby poczekać do następnego odcinka. Dzięki i cześć!